Federacja Rosyjska może przygotowywać prowokacje pod obcą flagą i może się to wydarzyć już na terytorium Rosji podczas noworocznych i bożonarodzeniowych świąt. Rozumiemy, że według kalendarza juliańskiego będzie to najprawdopodobniej bliżej szóstego, siódmego stycznia, poinformowała o tym Służba Wywiadu Zagranicznego Ukrainy. Taki post pojawił się dziś na ich stronie. Wskazana operacja ma charakter kompleksowy po tak zwanym ataku. Tak zwanym na rezydencję Putina odnotowujemy rozpowszechnianie przez Kreml nowych sfabrykowanych pretekstów informacyjnych w celu przygotowania rosyjskiej i zagranicznej publiczności do dalszej eskalacji. Czyli odnotowujemy rozpowszechnianie nowych sfabrykowanych pretekstów informacyjnych. Rzeczywiście teraz one istnieją, później do tego wrócę, ale dokończmy już ten post. Do sfabrykowania dowodów na udział Ukrainy planuje się wykorzystać szczątki uderzeniowych dronów produkcji zachodniej. Dziękuję. Które zostaną dostarczone na miejsce prowokacji z linii frontu. Wykorzystywanie aktów terrorystycznych z ofiarami śmiertelnymi pod fałszywą flagą w pełni odpowiada stylowi działania rosyjskich służb specjalnych. I tutaj również ważne jest, że stosowana jest taka taktyka, zwracanie się do mediów, podważanie wszystkiego i tak dalej. I tym podobne. Następnie miejscem prowokacji może zostać wybrany obiekt kultu religijnego lub inny obiekt o dużym znaczeniu symbolicznym, zarówno w Rosji, jak i na tymczasowo okupowanych terytoriach Ukrainy. No, od razu myślę, obiekt o dużym znaczeniu symbolicznym. Kreml, wieża kremlowska, Plac Czerwony, co oni tam jeszcze mają, tak? To wszystko ma duże znaczenie symboliczne. Obiekt kultu religijnego, sobór, cerkiew, nie wiem, jakieś miejsce pamięci, coś, co może mocno poruszyć opinię publiczną, zrobić wrażenie. Właśnie coś takiego może być przygotowywane. No, jeśli Putin zechce dla takiej prowokacji wysadzić wieżę Kremla, to będzie ciekawe. A dalej pojawia się pytanie, kto w to uwierzy, a kto nie. Teraz wracam do początku tego posta od Służby Wywiadu Zagranicznego Ukrainy. Przygotowanie rosyjskiej i zagranicznej publiczności oznacza rozpowszechnianie nowych sfabrykowanych pretekstów informacyjnych. Rzeczywiście jest jedna historia, która wiąże się z takim komunikatem. Kreml Nowosti, czyli oficjalny kanał Telegram Kremla, informuje, że Saldo opowiedział Putinowi o ataku terrorystycznym reżimu kijowskiego w mieście Harły, obwód chersoński. Szef regionu, oczywiście Gauleiter, poinformował prezydenta o działaniach śledczych i opowiedział, że prace grupy śledczej posuwają się naprzód. W nocy pierwszego stycznia wygląda na to, że ukraińskie siły zbrojne przeprowadziły atak dronów na kawiarnię i hotel w Harłaku, gdzie cywile świętowali Nowy Rok. Według wstępnych szacunków zginęło dwadzieścia cztery osoby, a wiele zostało rannych, w tym dzieci. No dobrze, oto jeden z zabitych.
Były szef Wydziału M S W Rosji w Kałanczaku, Siergiej Bogan, zginął podczas ostrzału przez siły zbrojne Ukrainy w Charłaku, czyli ostrzał. Lokalne media donoszą, że ostrzał prawdopodobnie rzeczywiście miał miejsce. Ale jeśli chodzi o to, że ataku dokonała Ukraina, Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy nie tylko nie potwierdził tej informacji, ale ją zdementował, twierdząc, że nic takiego nie miało miejsca. Jeśli ktoś tam coś zaatakował, to na pewno nie była to Ukraina. To nie była Ukraina. Oto jeszcze takie zdjęcia tego lokalu, gdzie rzekomo według wersji Saldo, kolaboranta i Gauleitera świętowały dzieci i cywile. W rzeczywistości widzimy, że to same rosyjskie kanały na Telegramie rozprzestrzeniają te informacje. Wcale nie chodzi o cywilów, lecz faktycznie o uczestników tego okupacyjnego reżimu. O tych ludzi, którzy zapewniają władzę okupacyjną Putina na miejscu. Opowiadają o tym, że to niemalże Katyń. Teraz tam zorganizowano, między innymi Miedwiediew wyskoczył z takim postem i opowiadał, że trzeba się zemścić. No jak zawsze, różne takie historie. Zaraz znajdę, o Dmitrij. Miedwiediew porównał to, co się stało z, ze spaleniem Katynia. Dokładnie tak. Nazistom na Białorusi podczas drugiej wojny światowej obiecał nieuchronne i szybkie uznanie. A mianowany przez Rosję gubernator obwodu chersońskiego Salda oskarżył europejskie służby specjalne o koordynację ataku. Bez anglosasów nic się nie obejdzie, sami wiecie. Te oświadczenia nakładają się na niedawne twierdzenie Rosji o ataku ukraińskich dronów na rezydencję Putina. Ukraina temu zaprzecza, a nawet istnieją dane amerykańskiego wywiadu, które całkowicie obalają tę historię. A propos danych amerykańskiego wywiadu, żebyśmy nie odeszli za daleko od tematu, oto ważny punkt. U nas pojawiła się ciekawa publikacja, w której powołując się na swoje źródła w Białym Domu, mówią, że jeśli ukraińskie drony rzeczywiście leciały nad terytorium obwodu nowogrodzkiego, to na pewno nie leciały w kierunku rezydencji Putina. Celem była inna lokalizacja, tak, Ukraina całkowicie temu zaprzecza, a wydanie waszego postu twierdzi, że być może coś rzeczywiście leciało, ale na pewno nie tam. Ale ogólnie obraz jest taki, że to całkowite zaprzeczenie. Amerykanie i Trump tego nie przełknęli, teraz próbują wcisnąć Trumpowi tę historię. A żeby to był taki strzał kontrolny, to jeszcze dodajmy. Opowiemy wam o zamachu terrorystycznym, który Ukraina rzekomo przygotowuje gdzieś na obiekcie kultu lub miejscu kultowym w Rosji. Jeszcze trochę o Noworoczynie. Zobaczcie, materiały z odszyfrowanymi danymi. To była próba też całkiem dobra. Trasowanie kontroli ukraińskiego drona zestrzelonego przez rosyjskie środki obrony powietrznej w nocy dwudziestego dziewiątego grudnia nad obwodem nowogrodzkim podczas ataku terrorystycznego na rezydencję prezydenta Rosji, przekazane przedstawicielowi attaché wojskowego przy ambasadzie U S A w Moskwie. I co tam przekazali?
Przekazali coś takiego, co w zasadzie nie jest niczym nadzwyczajnym. Można to znaleźć na każdym rynku radiowym, także w Federacji Rosyjskiej. W pewnym sensie tak samo. Co to takiego? Nasz kanał na Telegramie Krymski Wiatr, to nasz ukraiński patriotyczny kanał, przeanalizował to zdjęcie, skonsultował się z ekspertami i ustalił, że to jest kontroler lotu rozebrany, który nazywa się Matek H siedemset czterdzieści trzy i pochodzi z drona. Więc o co chodzi? Takie kontrolery lotu stosuje się je w małych rozpoznawczych lub uderzeniowych B S P typu Czarownica o zasięgu do stu pięćdziesięciu kilometrów. A do rezydencji zbrodniarza Putina mamy siedemset kilometrów. Czyli to już nie jest przypadek. Wszystkie dalekosiężne drony typu Luty oraz F P V latają na kontrolerach innej klasy, Cube Orange Plus. Nazywają się tak, że ta historia nie przeszła, podobnie jak z, z rzekomo zestrzelonymi bezzałogowymi dronami, które miały zostać zestrzelone nad rozległym obwodem nowogrodzkim. Ale Rosjanie, pomimo tych incydentów i wszelkich przeciwności, nie porzucają swoich uporczywych i nieustannych prób, nie rezygnują ze swoich ciągłych i powtarzających się działań. Rosjanie wciąż próbują przekonać Zachód, że coś się szykuje i z jakiegoś powodu właśnie na szóstego. Dlaczego akurat szóstego? Mam jedno podejrzenie. Szóstego. U nas będzie się odbywał szczyt krajów partnerskich Ukrainy z Europy. O tym w swoim noworocznym przemówieniu wspomniał Emmanuel Macron, prezydent Francji. Powiedział, że w Paryżu spotkają się europejscy przywódcy właśnie w Paryżu. szóstego stycznia zostanie ogłoszony konkretny program, plan gwarancji bezpieczeństwa ze strony Unii Europejskiej dla Ukrainy. To znaczy, że został już uzgodniony przez wszystkich członków wszystkich koalicji chętnych, zainteresowanych i tak dalej. Czyli właśnie na szóstego. Aby zniweczyć to wydarzenie, być może Rosja chce właśnie zaproponować pewną mistyfikację z atakiem terrorystycznym pod fałszywą flagą. No i bardzo mocno poproszono też Łukaszenkę, żeby w jakiś sposób również to rozkręcił, ponieważ wiemy, że ma swoją publiczność, w tym także na terytorium Ukrainy, że niby, no, Putin oczywiście jest celem, a Ukraina nie przestaje próbować przygotowywać zamachów na rosyjskiego prezydenta. Cały czas. Cały czas. To nie dzieje się tylko teraz. Dzieje się tak cały czas. Patrzeć. Piękny i po prostu piękny fragment, o czym marzył Łukaszenka. Zapamiętany.
Rozmowa z Putinem. Moim zdaniem miało to miejsce przed pojawieniem się cegieł w publicznych krajach afrykańskich. Pakują walizki, a ja mówię, dokąd idziecie? No jak to, nie wiesz? Przecież mamy BRICS. Mówię, naprawdę zamierzasz tam lecieć? Taka przyjacielska, braterska rozmowa ze starszym bratem. Naprawdę zamierzasz tam lecieć? No wiesz, prosili mnie, tam już czekają. Mówię, co ty robisz? Trwa wojna.
No, oni przecież nie są aż tak szaleni, już nie aż tak bardzo szaleni. I co, uważasz, że tam wszyscy są przy zdrowych zmysłach? Nie ma po co tam jechać, poleciał Ławrow wtedy. No, może nie dlatego, że naciskałem, ale wyraziłem mu swoje zdanie. Ale to nie była po prostu taka, wiesz, wiejska rozmowa. Nasza wywiadownia świetnie sobie radzą ostatnio. Jak widzisz, pracują całkiem nieźle. Informowała nas na poziomie rozmów, plotek, Zacharze, że przygotowywane jest piekło terrorystyczne przeciwko prezydentowi Rosji. Ale dla mnie to już od dawna było jasne. Często mu mówię, że skoro trwa wojna, to nie musi tam lecieć. Jeśli ktoś tego potrzebuje, sam zwróci się do ciebie. I
I zakończę tę recenzję cytatem z oficjalnego źródła Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy, które temu zaprzecza. Dziś wszystkie fakty, które w pierwszych dniach nowego roku podaje Federacja Rosyjska dotyczące ataku na kawiarnię w hotelu w obwodzie chersońskim, dotyczące śmierci cywilów oraz rzekomych zagrożeń dla rezydencji Putina i tak dalej i tym podobne. Zgodnie z oficjalnym oświadczeniem Siły Obronne Ukrainy przestrzegają norm międzynarodowego prawa humanitarnego i atakują wyłącznie wrogie cele wojskowe, obiekty głównego kompleksu paliwowo-energetycznego Federacji Rosyjskiej i inne legalne cele, mając na celu ograniczenie potencjału militarnego. Kraje agresorzy. Jest to nawiązanie do wypowiedzi rzecznika Sztabu Generalnego Dmitrija Łychowego udzielonej mediom. To wszystko oznacza, że wszelkie fantazje dobiegają końca. Jeśli jednak informacja ta już dotarła, to ewidentnie jest to próba jej zakłócenia i ostrzeżenia całego świata o możliwych scenariuszach, które Putin już realizował. W szczególności na samym początku drugiej niezwykle brutalnej kampanii czeczeńskiej, która miała miejsce w tamtym okresie. No wszyscy powinni to zauważyć i myślę, że wywiady naszych krajów partnerów również doskonale to rozumieją, zwłaszcza po już dwóch próbach rzucenia cienia na Ukrainę. To ważny moment. A to, przyjaciele, nic innego jak próba zerwania lub przeciągnięcia rozmów pokojowych.